Witam Państwa. Równo 230 lat temu, 3 maja 1791 roku na Zamku Królewskim w Warszawie po burzliwej debacie Sejm Czteroletni przyjął ustawę rządową nazwaną Konstytucją 3 maja. Była to pierwsza w Europie i druga na świecie ustawa regulująca prawa i obowiązki obywateli oraz organizację władz. Autorami byli król Polski Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, a tekst zredagował Hugo Kołłątaj. Tyle historii. Pamiętajmy, że dzień dzisiejszy jutro będzie już historią. Obyśmy w niej dobrze się zapisali. Przechodzimy do informacji. Minister zdrowia Adam Niedzielski przyznał, że w czasie pandemii COVID-19 doszło do zaniedbań w ochronie zdrowia. Miały one wpływ na zwiększenie liczby zgonów. Dlatego od 4 maja planowane zabiegi mają wrócić do szpitali.
Powrót nie będzie natychmiastowy i łatwy. Sprawdzamy, jak do tego powrotu przygotowany jest Uniwersytecki Szpital Kliniczny w Opolu.
Czekamy na tą datę. Nasi pacjenci już dopytują się o możliwość powrotu do zabiegów operacyjnych w naszym szpitalu. Na pewno 4 maja będziemy startować z zabiegami operacyjnymi, może nie wszystkimi, z uwagi na to, że część naszej kadry dzisiaj jest odpowiedzialna za prowadzenie pacjentów w szpitalu tymczasowym i dopóki jeszcze ten szpital tymczasowy będzie w naszym nadzorze, to część naszego personelu tam będzie pracowała. To w jakiś sposób osłabia nasze zdolności realizowania usług, ale na pewno 4 maja będziemy wracać, będziemy informować naszych pacjentów, które procedury medyczne będą realizowane i oczywiście będziemy podejmować się wszystkich tych działań, które będą możliwe.
Jakie są zaległości, w jakich zabiegach jest najtrudniejsza sytuacja?
Na pewno operacje zaćmy, endoprotezoplastyki to są te dwie takie procedury, o które pacjenci się bardzo mocno dopytują, no i będą wracać w pierwszej kolejności.
Rocznie z usług Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego korzysta ponad 230 tysięcy pacjentów z województwa opolskiego i regionów ościennych.
Już nie narodowy, ale krajowy plan odbudowy to kompleksowy program reform strategicznych, który ma odbudować gospodarkę po kryzysie wywołanym pandemią koronawirusa. Nie wdając się w dywagacje polityczne, pytamy.
O jakie pieniądze z Unijnego Funduszu Odbudowy aplikuje województwo opolskie?
Zaproponowaliśmy do ministerstwa takich 11 fiszek projektowych, które składają się z ponad 600 projektów na kwotę niemalże 4 miliardów euro. Dużo, ale tych obszarów też było dużo, bo i edukacja, i środowisko bardzo szeroko rozumiane, inwestycje drogowe, I wszystko to, co jest związane ze służbą zdrowia i cały obszar przedsiębiorczości.
Według jakich kryteriów powinny być dzielone te pieniądze wśród beneficjentów? Głos ekonomisty i samorządowca.
Jestem zwolennikiem tego, ażeby były konkursy i kryteria. I żeby te pieniądze trafiły zarówno do samorządów lokalnych, jak i podmiotów gospodarczych. Aby to nie były tylko i wyłącznie, my to nazywamy projekty kluczowe, czyli takie przedsięwzięcia strategiczne. Jest tak wiele potrzeb w samorządach lokalnych związanych i z szeroko rozumianą ochroną klimatu, czyli wszystko to, co te wszystkie inwestycje prośrodowiskowe.
Ja jestem zwolennikiem decentralizacji tych środków. Wiem, że to może być pewien kłopot w obecnym układzie politycznym, ale wydaje się, że są takie możliwości, że jeszcze bardziej zdecentralizujemy te środki i na przykład stworzymy dwa, może trzy ośrodki w województwie podziału tych funduszy europejskich, albo też, że przyjmiemy, tak jak na przykład jest to na Opolszczyźnie, że przyjmiemy, że są takie instytucje, myślę tu na przykład o Polskim Centrum Rozwoju Gospodarki, które działają na tyle sprawnie, że są w stanie rzeczywiście bardzo, bardzo błyskawicznie i efektywnie rozdzielić te środki.
Czy Polska może nie przyjąć tej finansowej pomocy? Czy z ekonomicznego punktu widzenia można to sobie wyobrazić?
Nie, nie wyobrażam sobie, bo dlatego, że te pieniądze są niezbędne gospodarce polskiej, a osoby, które twierdzą, że jest inaczej, powinny pokazać po prostu źródło, ewentualne źródło tego rodzaju wielkości, środków, które można byłoby uruchomić, żeby powrócić z jednej strony do gospodarki sprzed pandemii, a z drugiej strony, żeby gospodarkę polską na tyle wzmocnić, żebyśmy za kilka, kilkanaście lat rzeczywiście nie tyle doszlusowali do tego peletonu europejskiego, ale żeby ten poziom życia zaczął być porównywalny z krajami bogatszymi europejskimi.
Wartość Unijnego Funduszu Odbudowy dla wszystkich państw członkowskich to 750 miliardów euro do podziału.
W jaki sposób, będąc wolontariuszem, można pomóc w walce z COVID-19? O tym w materiale naszego reportera.
Punkt szczepień w Toropolu to nie tylko lekarze i obsługa medyczna, to również wolontariusze. Jakie mają zadania, na czym polega ich praca?
Praca ich polega na tym, na działaniach logistycznych, czyli albo pomagają ludziom wypełnić dokumenty, jeżeli ktoś nie widzi, albo kierują ruchem, gdzie ktoś ma pójść, pomagają przy wydawaniu dokumentów. Także praca, która pozwala medykom na robienie swojego i nie myśleniu o niczym innym. Są to mieszkańcy naszego miasta od 16 roku życia do 60+, plus, dużo mamy seniorów. I to są ludzie, którzy Chcieli pomóc właśnie przy tej akcji.
Co skłania ludzi w różnym wieku, by zostać wolontariuszem?
Postanowiłam coś robić więcej niż tylko, że tak powiem, siedzieć w domu, tak? Chciałam się poudzielać troszeczkę, być z ludźmi i to właśnie są moje takie zainteresowania. Chciałabym, żeby się skończyła pandemia i dlatego się tu zgłosiłam właśnie do punktu szczepień. W ten sposób jakiś taki mały udział, żeby się pandemia skończyła jak najszybciej, żebyśmy mogli żyć normalnie.
Pacjenci i kadra medyczna chwali sobie pracę i pomoc mieszkańców naszego regionu.
Z tego miejsca chciałabym podziękować i pracownikom Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, i wolontariuszom wszystkim, którzy biorą udział w tym przedsięwzięciu. Z informacji od samych pacjentów oraz od pracowników NFZ-u wiemy, że jesteśmy modelowym punktem w Polsce i trzeba z nas brać przykład, więc dlatego bardzo dziękuję wolontariuszom.
Wolontariuszy w punkcie szczepień w Opolu jest ponad 100. Ty również możesz nim zostać i pomóc w walce z COVID-19. Spis powszechny jest organizowany co 10 lat. Jego pytania mogą nas zaskoczyć. Zapytaliśmy mieszkańców Opola, co sądzą o narodowym spisywaniu się.
Z tego, co się orientuję, to jest on obowiązkowy i nie wiem, czy jest on, jakby to powiedzieć, czy dobre jest to, że on narusza takie prywatne strefy obywateli, że są pytania na przykład, w jakim mieszkaniu mieszkam, czy od kogoś wynajmuję, ile lat gdzie mieszkałem. Są to pytania, na które nie wiem, czy wszyscy, w sensie, czy niektórzy powinni znać odpowiedzi na te pytania. Jeżeli by to były proste pytania w stylu jakiego jestem obywatelstwa na przykład, albo nie wiem, czy pracuję w jakimś zawodzie, czy w jakimś, to nie byłoby problemu, ale na przykład czy żyję z partnerką, czy jestem po ślubie, czy nie jestem, w jakim właśnie mieszkaniu żyję, ilu pokojowym, no to nie wiem, czy są to pytania, które czuję się bezpiecznie odpowiadając na nie i nie wiem, czy te pytania nie wyciekną gdziekolwiek i potem ktoś może mieć kawa na ławę informacje po prostu wszystkie o mojej osobie i wykorzystać je potem na przykład w negatywny sposób.
Nie mam nic przeciwko temu, skoro trzeba się spisać, to się spisujmy. Nie mam żadnych, co prawda nie zagłębiałam się jeszcze w szczegóły tej ankiety, ale wydaje mi się, że wszystkie wiadomości, które o nas już powszechnie funkcjonują, nie są żadną tajemnicą. Nie mam nic do ukrycia takiego osobistego, żebym się bała tej ankiety.
Nie wiem, jeszcze się tym nie interesowałam, ponieważ mam inne sprawy na głowie.
Więcej na temat spisu powszechnego już za chwilę w rozmowie przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak. To wszystko w dzisiejszych informacjach. Ja już żegnam się z Państwem i życzę miłego wieczoru.
Dobry wieczór Państwu. Od 1 kwietnia trwa w Polsce Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań. A zatem dziś o samospisywaniu się, bo to jedna z możliwości dokonania tej czynności. Jak Państwo pozwolą, że przedstawię naszego gościa. Janina Kuźmicka, dyrektor Urzędu Statystycznego w Opolu. Witam Panią dyrektor.
Witam serdecznie.
Powiedziałem samospisywanie, bo na razie można poprzez internet samemu odpowiedzieć na te pytania.
Tak, samospis internetowy trwa już od 1 kwietnia. No i będzie trwał do 30 września, więc do końca spisu. Z tym, że trzeba wziąć tutaj pod uwagę, że w momencie, kiedy zadzwoni rachmistrz spisowy z prośbą o udzielenie wywiadu, to nie można go odmówić, ponieważ jest to równoznaczne z odmową udziału w spisie powszechnym.
Jak do tej pory, ile osób spisało się w regionie opolskim, no i jak plasujemy się na tle kraju?
W naszym województwie do dzisiaj, a więc w ciągu miesiąca spisało się 109 tysięcy, a więc co stanowi no nieco ponad 11% ludności. Tymczasem przeciętnie w kraju spisało się już 13,5%. W największych województwach, takich gdzie są największe miasta, a więc w województwie śląskim spisało się już 17%, w województwie mazowieckim ponad 16%, następnie w dolnośląskim ponad 15%. U nas ten wynik jest nieco słabszy, ale to wynika przede wszystkim z tego, że do naszego województwa jeszcze nie dotarły listy prezesa, które dotrą najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu i będą obejmowały oprócz kilku ważnych informacji na temat spisu, między innymi również sposobów spisywania się, taką zachętę prezesa do udziału w spisie. Będzie to również informacja dotycząca roli i jakości wyników spisu.
No tak, ale generalnie spisujemy się poprzez internet. Jak to technicznie wygląda? Trzeba się zalogować na stronę Głównego Urzędu Statystycznego?
Tak, w tym spisie po raz pierwszy obowiązkową metodą realizacji spisu jest samospis internetowy, który jest tak naprawdę najszybszym, najwygodniejszym i najbezpieczniejszym sposobem realizacji spisu. Wystarczy wypełnić formularz elektroniczny dostępny poprzez stronę spis.gov.pl. I tak naprawdę są trzy metody uwierzytelnienia się do tego formularza elektronicznego. Pierwszą metodą to jest profil zaufany, czy też e-dowód, ale też systemy informatyczne wybranych banków. Drugą metodą uwierzytelnienia jest PESEL i nazwisko rodowe matki. A dla osób, które nie posiadają numeru PESEL, a więc dla cudzoziemców, istnieje możliwość spisania się, znaczy uwierzytelnienia się poprzez adres e-mail, gdzie zostanie wysłany odpowiedni link aktywacyjny.
Tak, wspomnieliśmy o rachmistrzach. Od kiedy ruszą do roboty? No i mam pytanie, czy Będą pukać do naszych drzwi. No, ze względu na pandemię nie wyobrażam sobie.
Może jeszcze gwoli uzupełnienia dodam, że od 1 kwietnia działa również specjalna infolinia statystyczna. Wystarczy zadzwonić pod numer 22 27 i 5 dziewiątek i wybrać opcję spisz się przez telefon. Można po prostu udzielić wywiadu przez telefon. Szereg osób już korzysta z tego, szczególnie osób starszych, które nie mają dostępu do internetu. Ponadto w każdym urzędzie gminy, ale również u nas w Urzędzie Statystycznym i w Urzędzie Miejskim, ale też w Wojewódzkim, zostały wydzielone takie stanowiska do samospisu, gdzie można przyjść i spisać się przy pomocy odpowiednio przeszkolonego pracownika. Powiem szczerze, że w naszym urzędzie cieszy się on naprawdę dużym zainteresowaniem.
Tak.
Ale rachmistrz spisowy, przepraszam, rachmistrz spisowy oczywiście rozpocznie swoją pracę, ale głównie przez telefon.
No właśnie.
Nie spodziewamy się przez kilka najbliższych tygodni co najmniej wywiadów bezpośrednich ze względu na panującą sytuację epidemiczną. A więc przez najbliższe tygodnie, sądzę, że do końca czerwca, będą to przeprowadzane tylko i wyłącznie wywiady telefoniczne.
No i tu ogromne niebezpieczeństwo, moim zdaniem, bo skąd ja będę wiedział, że to na prawdziwy rachmistrz? Czy ktoś ode mnie nie chce wyciągnąć PESEL-a, daty urodzenia i tak dalej, i tak dalej. Całe szczęście, że w tych ankietach nie ma numeru konta bankowego czy PIN-u.
To są dwie...
No dzwoni ktoś do pani i przedstawia się jako rachmistrz.
Tak.
Nie mam gwarancji, że to prawdziwy rachmistrz.
Istnieją sposoby weryfikacji tożsamości rachmistrza. Różne sposoby. Pierwszą takim sposobem jest po prostu telefon na infolinię i każdy rachmistrz wyposażony jest w odpowiednią legitymację z imieniem, nazwiskiem, podpisem osoby upoważnionej, określonym terenem, na którym jest upoważniony, ale również terminem, na jakim został upoważniony i ma tak zwany unikalny numer identyfikacyjny. I po tym numerze identyfikacyjnym można zweryfikować tożsamość poprzez infolinię statystyczną, ale również poprzez stronę internetową. Tam będzie można wpisywać kilka tylko wybranych cyfr tego numeru identyfikacyjnego i potem będzie można zweryfikować tożsamość rachmistrza.
No dobrze, czyli jak to będzie wyglądało? Dzwoni do mnie, ja mówię, proszę pana, proszę chwileczkę zaczekać, ja sprawdzę, czy pan to pan.
Ale jest jeszcze inna metoda, o której chciałam wspomnieć. Osoba, która będzie dzwoniła, więc rachmistrz, będzie informował takiego respondenta, że istnieje możliwość zweryfikowania wprost, tak? Bo rachmistrz będzie miał dostęp do PESEL-u danej osoby i poprosi, że proszę wybrać kilka cyfr z ostatnich 5 cyfr numeru PESEL i ja panu podam, które to są cyfry i w ten sposób zweryfikujemy to, że ja jestem osobą, która jest rachmistrzem i posiada takie informacje.
Przeglądałem te listy, te pytania i oczywiście największe moje zdziwienie budzi podanie numeru PESEL.
To już nie jest anonimowa ankieta. Jest tam imię, nazwisko, data urodzenia, PESEL, miejsce zamieszkania i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? To nie jest anonimowa ankieta.
Numer PESEL jednoznacznie identyfikuje osobę fizyczną. Przetwarzamy ten numer na mocy zapisów ustawy o Narodowym Spisie Powszechnym Ludności i Mieszkań 2021. I z uwagi na rangę tego badania, jest to największe i najważniejsze badanie w statystyce publicznej, służy nam do identyfikowania respondenta.
Ale po co? Jak to się ma z RODO, z artykułem 47 Konstytucji?
Zapisy ustawy korespondują z ustawą o RODO i wszelkie formalności w tym względzie zostały odpowiednio uwzględnione.
Wie pani, tam jest takie pytanie dotyczące, czy jestem sam, czy żyję z kimś. No jeżeli jestem starym kawalerem, to mając PESEL, mając te dane, że jestem starym kawalerem, to jeśli rząd wprowadzi bykowe, to mnie bardzo szybko namierzą i bez gadania będę musiał płacić.
Znaczy, są tak zwane pytania dobrowolne,
Aha, czyli to jest dobrowolne, tak?
między innymi dotyczące związków sformalizowanych, niesformalizowanych, tak? Więc są pytania, na które można odpowiedzieć, ale nie ma takiej konieczności. Dotyczą właśnie związków niesformalizowanych, ale również dotyczą one niepełnosprawności i wyznania religijnego.
Na te pytania mogę nie odpowiadać.
Na te pytania nie ma konieczności. Można wybrać opcję, nie chcę odpowiadać na to pytanie.
Kto będzie korzystał z tego spisu? Kto najczęściej korzysta? Bo żyjemy w czasach bardzo podejrzliwych i boję się, jak wielu zresztą widzów, że te dane mogą wycieknąć.
To znaczy może zacznę od tego, w jakim celu przeprowadzany jest spis.
No właśnie.
Głównym celem jest zgromadzenie odpowiedniej bazy informacyjnej, która pozwoli nam zobrazować aktualny stan i struktury demograficzne, społeczne, ekonomiczne zarówno gospodarstw domowych i rodzin, ale też ludności, a także umożliwi obserwację zmian, jakie zaszły od ostatniego spisu, a więc w ciągu ostatnich 10 lat. W oparciu o wyniki spisu kreowane są polityki rozwojowe, tworzone dokumenty strategiczne, plany rozwojowe, podejmowane decyzje. W oparciu o wyniki spisu określa się m.in. potrzeby zdrowotne, edukacyjne, mieszkaniowe, czy też dotyczące zabezpieczenia społecznego. Z mocy prawa wyniki spisu stanowią podstawę określenia wielkości dotacji i subwencji. Czyli z jednej strony tworzenie budżetów samorządu terytorialnego i kreowanie polityk rozwojowych, ale również są podstawą do określania wielkości dotacji unijnych, udziału państw członkowskich w Parlamencie Europejskim, ale też możemy dzięki tym wynikom, znaczy te wyniki nam służą do tego, żeby się wywiązać wobec zobowiązań informacyjnych wobec innych organizacji międzynarodowych, bo spis jest realizowany na mocy odpowiednich uregulowań organizacji międzynarodowych, które nam Obligują wszystkie kraje do sporządzania w odpowiednim czasie i w odpowiednim zakresie przedmiotowym i podmiotowym po to, żeby zapewnić porównywalność danych również na arenie międzynarodowej. Tak? Także to nie tylko my realizujemy spis, ale wszystkie kraje jednocześnie. Jeszcze tak dla ciekawości może podam, że na początku XIX wieku spisem ludności objętych był 1% społeczeństwa świata, na początku XX wieku już połowa, a według statystyk ONZ spisem rundy 2011 objętych było no, około 95% ludności świata. I tutaj nasuwa się pytanie, czy współcześnie w ogóle możliwe jest sprawne zarządzanie państwem czy też społeczeństwem bez wyników, które dostarcza spis powszechny. Dlatego też odbiór i jest szerokie grono odbiorców w wyniku tego spisu. I tutaj poza tym jeszcze, co jest bardzo ważne, że spis jest jedynym źródłem informacji dotyczących między innymi gospodarstw domowych, rodzin, przynależności narodowej, etnicznej, wykształcenia, niepełnosprawności itd., itd. Stąd wiele osób i wiele instytucji czeka tak naprawdę na te wyniki spisu. I tutaj do nas zgłasza się wiele osób, nie tylko osób, a również instytucji, które tak naprawdę opierają swoje decyzje o takie dane sprzed 10 lat, tak?
Spis powszechny będzie trwał, przypomnijmy, do 30 września.
Tak.
Tyle na razie. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie była Janina Kuźmicka, dyrektor Urzędu Statystycznego w Opolu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A my oczywiście do spisu powszechnego powrócimy jutro. Naszym gościem będzie socjolog. A więc do jutra, do godziny 18.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. W obiektywie naszego reportera wielkie wydarzenie z okrągłą rocznicą. Niech Państwa nie zmyli ten widok. To jest oczywiście opolski amfiteatr, ale nie będzie tam wielkiego śpiewania, podskoków i dowcipów. To podniosłe wydarzenie miało miejsce 40 lat temu, dokładnie 3 maja, w rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Na scenie polowy ołtarz, widownia wypełniona do ostatniego miejsca, nastrój powagi i skupienia. W powojennej historii to święto na dobre wróciło właśnie wtedy, w 1981 roku. Wspominał na antenie jednej z rozgłośni lokalnych historyk Antoni Maziarz.
Przyjrzyjmy się dokładnie tej fotografii, bo być może ktoś z naszych widzów rozpozna siebie lub kogoś ze znajomych. 40 lat zmieniło nas, zmieniło Polskę. Zdjęcie utrwaliło historyczny moment. Być na tej fotografii to cenna pamiątka dla potomnych. Rozpoczyna się msza święta w intencji ojczyzny. Nabożeństwo celebruje ksiądz biskup Antoni Adamiuk, który w czasie kazania zwrócił uwagę na ideę jedności, na to, że Konstytucja 3 maja nie dzieliła, a łączyła. To ma być święto wszystkich Polaków, mocno akcentował ksiądz biskup. A Opolanie w zadumie i zatroskaniu słuchali kazania i zapewne nie myśleli, że po 40 latach Polacy będą narodem mocno podzielonym, skłóconym często w gronie rodzinnym. Wśród uczestników tej uroczystości dostrzegamy Karola Musioła. To ten pan, trzeci od prawej strony, legenda Opola, twórca i inicjator budowy amfiteatru. Nie spodziewał się zapewne, że w tym miejscu odbywać się będą zarówno festiwale piosenki, jak i takie podniosłe uroczystości. A ci dwaj ministranci, dziś panowie po 50, ze sceny obserwują reakcje zebranych. Ciekawe, jakie dziś mają wspomnienia z tamtych historycznych chwil. Po kazaniu w amfiteatrze rozległ się śpiew pieśni kościelnych. By nikt nie tłumaczył się brakiem znajomości tekstu, rozdano przy wejściu podręczne śpiewniki. Szkoda, że na fotografii nie słychać tego chóru, bo zgrane głosy majowych pieśni rozchodziły się daleko od amfiteatru. A tak wyglądała końcowa część tej uroczystości. Na scenie poczty sztandarowe, delegacje organizacji młodzieżowych i kombatanckich, wszyscy w jednym szeregu. Delegacje Solidarności mocno podkreśliły swoją obecność. Przemawia Bogusław Bardon, jeden z założycieli Opolskiej Solidarności. Dodajmy, że to były początki rodzącego się wolnego związku zawodowego, skupiającego tysiące członków i rodzącego nadzieję na lepsze jutro. Po 40 latach od tego wydarzenia w opolskim amfiteatrze wypada zadać pytanie: i co nam zostało z tamtych marzeń?
Chodźcie, chodźcie, nie ociągać się, nie ociągać. Chodźcie, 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 chodźcie. Bóbr jest? Orzeł? Jerzyk jest? Jest. No to zaczynamy próbę. O nie, zaczyna się! Uciekać, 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 uciekać! Witamy! Zaczynamy! Nocnik Nocka! <laughs> Żyrafa Anna Maria podjęła decyzję o połączeniu lewej nogi z prawą. Ta decyzja bulwersuje tylne nogi żyrafy, które nie wiedzą teraz, jak się ruszać. Spekuluje się, że takie połączenie skończy się wywrotką. Żyrafa Anna Maria broni swojej decyzji. Twierdzi, że prawa noga zgodziła się na warunki postawione przez lewą nogę. Tylne nogi żyrafy przywołują ją do porządku i żądają rozłączenia nóg. Co zrobi żyrafa Anna Maria? Zobaczymy! Ha! Prezes Rady Mocnych Zwierząt ogłasza otwarcie na polanie. A co najpierw otwarte zostanie? Najpierw otworzą się niedźwiadki, co serwują leśne obiadki. Wilki, co w branży łowieckiej działają, także sobie pohulają. Występy słowików skowronków na razie wstrzymane. One na końcu będą otwierane. Koncentrujące ptaki już protestują. Dyskryminowane i pomijane się czują. A teraz informacja z ostatniej chwili. Ta informacja nie była do mnie. Zbliża się konkurs Eurotreli. Zaćwierkają ptaki z różnych krain. O tym, kto wygra, zdecyduje głos większości, niezależnie od jakości. Ten konkurs treli komentowany jest we wszystkich ptasich krainach. W Polanie od lat komentował go słynny puchacz Artek, ale podpadł szefowi zwierzęcej telewizji polskiej, szympansowi Jacusiowi. Szympans Jacuś kombinuje nowego komentatora ptasich treli, a puchacz Artek się nie poddaje i założył własną dziuplę internetową. Będzie stamtąd komentował. Szympans Jacuś ma twardy orzech do zgryzienia. <laughs> Chodźcie, chodźcie, może teraz się uda. Chodźcie, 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 chodźcie. Są wszyscy? No to zaczynamy!
Witaj maj, trzeci maj, dla zwierzaków błogi raj. Witaj maj, wielki maj, dla zwierzaków błogi raj.
I ukłon!
Ale siara.
Mówiłem, że się nie uda.
I'll be back! No niech to nam.
Miłość to forma przeszczepu serca. Istnieje ryzyko odrzutu.